No cześć, jestem zio, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku ze Scrap Mechanica na naszym wspaniałym świecie, na którym tworzymy różne projekty, które wy wypisujecie w komentarzach. Dziękuję wam za dwa tysiące łapek w górę pod poprzednim odcinkiem. Mam nadzieję, że jak ten się wam spodoba, to również zostawicie tę łapkę w górę i to jest moja drobna prośba, bo tak ostatnio nie powiedziałem, było mniej, a jak powiem, to pewnie będzie więcej. To taka drobna prośba właśnie do was, żebyście wy pamiętali o tym, żeby zostawić łapkę w górę, jeśli wam się spodoba odcinek. Dobra, słuchajcie, zaczynamy dzisiaj z kolejną bardzo dużą rzeczą, dużo większą rzeczą niż robiliśmy do tej pory, ponieważ wpadłem na bardzo fajny pomysł i potestowałem pomysł, który był w waszych komentarzach i jest to dawaj pociąg z torami do montowania i wagony please. Okej, i to było dość mocno złapkowane <laughs> do góry, więc pomyślałem, że w sumie to będzie całkiem niegłupi pomysł. Pomysł, który oczywiście wytestowałem już troszkę, żeby wiedzieć mniej więcej co i jak możemy zrobić, yy, jakby wiecie, do po prostu, wiecie, no do tego pomysłu, no bo tutaj jest całkiem sporo do popisu. Przede wszystkim pierwsza, najważniejsza rzecz, którą musimy zrobić, to będą tory. No i te tory, żeby zrobić, żeby one działały i żeby były całkiem spoko, testowałem w dwóch wersjach. Jedna wersja posiadała rozstaw pomiędzy torami na cztery kratki i okazało się, że te cztery kratki to jest odrobinę za mało, więc pięć i nieparzysty rozstaw będzie zdecydowanie lepszy. Możecie też się zastanawiać, dlaczego robię to na podnośniku, skoro tory powinienem budować od razu na ziemi. Robię to na podnośniku, bo chcemy zrobić tory, które da się również skręcać w boki, więc yy, tory skręcać w boki, jeju, jak to inaczej wytłumaczyć? Yy, skręcać torami w boki, w sensie robić zakręty. O, może właśnie o to chodzi. I tak oto wygląda nasz pierwszy fragment torów. Robię to już w pewien wytestowany sposób, który oczywiście musiałem sprawdzić, czy działa i czy na pewno będzie wszystko tutaj zgodnie z planem szło. I słuchajcie, w tym celu, żeby teraz szybko kopiować ten element, będziemy wykorzystywać podnośnik, zapisywać to jako, nie wiem, napiszmy sobie może jakoś tak track piece, albo może segment, żebym pamiętał, jak to się nazywa. I będę sobie go teraz wybudowywać w kilku wersjach, to znaczy w kilku egzemplarzach. Będziemy to łączyć za pomocą welding tool, czyli naszej takiej spawarki, i zrobimy sobie taki dłuższy odcinek pojedynczy. I tutaj o, ten będziemy nazywać track segment dwa. I ten będzie większy niż poprzedni i jego sobie wykorzystamy do tego, żeby zrobić z tego naprawdę długi odcinek, na którym będziemy testować zaraz nasz pojazd, który będzie po tym jeździć, czyli jakąś lokomotywę i tory. Ok, po kilku powtórzeniach mamy już naprawdę całkiem spory odcinek torów i wydaje mi się, że taki na początek nam wystarczy. I trzeba będzie znaleźć tutaj w okolicy jakieś proste miejsce, w którym... Kurczę, jak to teraz poskładać? <laughs> Muszę to ustawić trochę w górę i postawię to na razie na podnośniku. Musimy znaleźć jakieś miejsce, które będzie w miarę równe, żeby te tory mogły sobie stać w, w miarę spoko sposób i żebyśmy mogli je przytwierdzić właśnie, bo to jest też bardzo ważna rzecz. Dobra, zobaczcie, w tym momencie tak wygląda nasz odcinek torów. Nie jest zbyt jakoś bardzo długi, ale pozwoli mi wytestować na pewno pojazd, który będę chciał na nim umieścić. Wydaje mi się, że tutaj będzie całkiem prosto i zastanawiam się właśnie, czy tory poprowadzimy sobie może gdzieś tam dalej, w tamtą stronę i w tamtą stronę, żebyśmy mieli po czym jeździć, nie? To będzie chyba najfajniejszy plan. I teraz tak, żeby je przytwierdzić jakoś, zrobimy to jakby jedną kratkę ponad ziemią, po to, żebym mógł je później odczepić w razie czego, a jak na stałe już będę chciał je przypiąć, to zrobimy sobie to oczywiście później. Także teraz tak, usuwamy podnośnik i naszym welding toolem do klocków, które przytwierdziliśmy tutaj do podłogi, przyczepimy sobie to tak i teraz jak będę chciał to odpiąć, to wystarczy, że usunę ten jeden klocek, który znajduje się tutaj pod spodem, bo pozostałe elementy jakby są, yy, proszę, widzicie, w tym momencie yy, jakby są nieprzylegające do, te, do podłoża. Więc mamy jakby to wstępnie wykonane i myślę, że zrobię to jeszcze raz, ale w troszkę lepszy sposób. Czyli zrobimy to po prostu o tu i przypnę to tak, żebym widział, w którym miejscu te mocowanie się znajduje. I teraz możecie pomyśleć, że spoko, mamy prosty odcinek, ale jak zrobić z tego odcinek, który będzie zakrzywiony? No i w tym celu również spędziłem trochę czasu przed ym, odcinkiem, żeby to sprawdzić, żeby to wszystko ustalić ym, i myślę, że te zakrzywione tory zostawię troszkę na później. Y, mówiąc o tym, że to będzie duży projekt, to akurat myślę, że miałem tutaj rację, ponieważ mamy do zrobienia poza samymi torami, mamy tory, które są zakrętem, mamy do zrobienia wagony, mamy do zrobienia lokomotywę, kilka rzeczy tutaj na pewno będzie. I jeszcze jedna bardzo ciekawa rzecz, słuchajcie, możemy ogólnie ustawić sobie nasz podnośnik, który znajdzie się po środku pomiędzy tymi torami. W efekcie będziemy mogli od razu stawiać sobie naszą lokomotywę w dobrym miejscu i będziemy mogli sobie ją tutaj umieścić tak, żeby już jechała. <laughs> I teraz tak, właśnie, a propos jechania, jak zrobić taką lokomotywę, żeby ona była całkiem spoko działająca. Czy co? Myślę, że tak, postawmy sobie najpierw tutaj o może taką belkę jedną i z tej belki rozpoczniemy. Ona będzie naszym takim jakby środkiem całego pojazdu i od tej belki zaczniemy coś takiego, co się nazywa chyba wózkiem w przypadku lokomotywy, ponieważ e, nie wiem, czy wiecie, lokomotywa składa się z dwóch zestawów kół. Mamy koła z przodu i koła z tyłu i te koła są jakby takimi niezależnymi od siebie elementami, które będą wyglądały mniej więcej w ten sposób. Uwaga! Okej. Stoi i wszystko byłoby spoko, <laughs> tylko ten wózek działa w przypadku jazdy prosto. Jeśli pojawi się jakikolwiek zakręt, to wypadniemy z drogi i to jest trochę słaba sprawa. I w tym celu teraz musimy zrobić kolejną rzecz, która będzie takim swoistym zabezpieczeniem tego, żebyśmy jakby trzymali się wewnątrz naszej trasy. I do tego musimy w takim razie wykorzystać sobie, myślę, że kolejne, mm, kolejne rurki dorobimy i dorobimy sobie koła, które będą się toczyły, ale bokiem. I to będzie dość... Dość dziwnie może wyglądało, ale te koła będą po prostu przytwierdzone od dołu w taki sposób, że jedno z nich będzie dotykało jednej strony, a drugie drugiej strony. I teraz mnie zastanawia, jak to też zrobić, żeby to się nie huśtało, bo będziemy mieli jakby blokadę, ale tylko z jednej strony. Kurde, dajcie mi chwilkę. Okay, wywróciłem sobie ten wózek i teraz widzę, mam pewien problem. Ogólnie jak postawię jedno kółko tutaj, to to drugie już mi się nie mieści i to zaczyna się kręcić. I teraz mnie <laughs> zastanawia, czy nie zrobiłem czegoś w rodzaju perpetuum mobile, które będzie jechało sobie po prostu w nieskończoność. Um, I fajnie byłoby to wytestować, jak to ogólnie wszystko tutaj funkcjonuje, więc wiecie co, postawmy to może na torach. Spróbujmy to zrobić. Tak, podnośnik i w tym momencie chyba tutaj o, trzeba byłoby to postawić. Dobra, i mamy tak, zgadza się, z jednej strony kółko mamy, z drugiej strony kółko mamy, ale problem będzie taki, kiedy nam to wszystko skręci w tą stronę, bo kółka się wtedy odblokują i wszystko nam wpadnie z powrotem w, wiecie, w tory, więc trzeba to trochę inaczej jeszcze zaplanować. No a propos tych kółek właśnie, zastanawiam się, co będzie, jak ja tutaj przyczepię. <laughs> Czy to mi wszystko zniszczy, cały plan, jaki mam w tym momencie. To jest bardzo interesująca sprawa, wiecie? Także fajnie byłoby to od razu sprawdzić. Um, dobra, czy ja jestem w stanie, okej, jakoś przyczepić je tutaj. Jedno jestem w stanie, a jak przyczepię drugie, czy to mi odjedzie? Uwaga. O nie, to zaczyna odjeżdżać. <laughs> Ej, nie spodziewałem się tego zupełnie. Wiecie co, to jest w sumie jakby robimy taki glitch, że te kółka się odpychają nawzajem od siebie. No i zrobiłem w tym momencie coś, co się kręci, ale chyba nie powinno tak, prawdę mówiąc. Dobra, trzeba to jeszcze inaczej przemyśleć. Muszę chyba większy rozstaw tych kółek zrobić, żeby to się wszystko mieściło na naszej trasie. No dobra, teraz kółka znajdują się w dobrych miejscach, w dobrych odstępach od siebie, nie powinny o siebie zahaczać i powinny się zmieścić pomiędzy naszym, pomiędzy naszymi torami. Tylko muszę to jeszcze w miarę, <laughs> w miarę szybko posprzątać, zanim mi to wszystko tutaj się, yy, że tak powiem, zabałagani. Także to o, szybko pousuwajmy sobie, jak najszybciej się da. Um, halo, czekajcie, czy ja mam tutaj coś nie tak? Halo, proszę się postawić, proszę się usunąć. No i chcę ustawić jak najszybciej ten pojazd na miejscu, żebyśmy mogli już ocenić, czy wszystko jest tak jak należy. Czekajcie, jeszcze tylko to. Delete. I mamy pojazd, który stawiamy tutaj. Uwaga, tylko żebym nie zniszczył odpowiedniego elementu. Dobra, i to jest nasz pierwszy wózek. I teraz jaki jest nasz kłopot, który mamy tutaj? W sumie nie mamy kłopotu. Musimy zrobić tak, żeby wózek był drugi, identyczny, taki sam, tylko kawałek dalej. I wtedy będziemy mieli te dwa wózki, które będą jakby przy takiej podstawie naszego pojazdu i one będą się kręciły niezależnie od siebie. I no myślę, że to zaraz będę mógł wam zaprezentować, jak działa. Okej, wygląda to wstępnie tak, że mamy jeden wózek, mamy drugi wózek i oba wózki musimy połączyć się ze sobą platformą, która będzie znajdowała się u góry. I mam nadzieję teraz zrobić taką platformę, która będzie całkiem spoko. Czekajcie, tak mnie zastanawiam, może jakiś gotowy blok byśmy do tego wzięli. Ten o wydaje się być chyba odrobinę za szeroki. Tak, on będzie za szeroki o jeden, jedną kratkę jakby. Więc może jest coś, co byłoby dobrej wielkości, ciężkości, bo oczywiście ciężar też tutaj ma bardzo duże znaczenie. To musi być ciężkie. Jeśli to jest pociąg, to musi być naprawdę, naprawdę ciężkie. I w tym celu nie mam zielonego pojęcia, co możemy wykorzystać. Myślę, że takie o belki, które wykorzystywałem, nie wiem, czy wykorzystywałem je do czegokolwiek wcześniej, ale zobaczcie, że one by, byłyby idealne, bo one są, nie, one też są, one też mi nie pasują tutaj rozmiarem. Kurczę, muszę znaleźć szybko jakiś element, który będzie odpowiednio wymiarowy. Czekajcie, może to? Okej, znalazłem chyba pierwszy element, który będzie odpowiadał nam naszej platformie i on wydaje mi się być dość ciężkim elementem. Tutaj mamy opis. Tak, to jest ciężka, ciężki rozmiar. Ewentualnie mamy tutaj jeszcze coś takiego, wiecie co? Czy to jest dobre? Nie, to jest złej wielkości, chyba że po, w poprzek jakbym to dał, też jest złej wielkości. To jest parzyste na parzyste? Tak mi się wydaje. Czekajcie, tutaj wystaje mi o jeden. Tutaj też mi wystaje o jeden, tak, to jest chyba parzysty na parzysty wymiar. Także on nie będzie spoko. Ewentualnie, nie, wiecie co, poszukam <laughs> po prostu czegoś, bo może się okaże, że jednak coś takiego istnieje.
Okej, myślę, że mam kilka elementów, które mogą się nadać. Jedną z nich jest kratka wentylacyjna. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, szczerze mówiąc, żeby dawać kratkę wentylacyjną do tego. Myślę, że lepszy będzie chyba ta druga kratka <laughs> wentylacyjna. Czyli tak czy inaczej kończymy z kratką wentylacyjną w tym przypadku. I, i żeby zrobić teraz tą platformę, myślę w miarę dobrze, musimy kilka tych kratek wentylacyjnych ze sobą scalić. Wiecie, sprawdźmy, czy to będzie, jak to będzie w ogóle wyglądało. No od góry wygląda całkiem spoko. Wygląda nawet jak podłoga jakiegoś takiego dziwnego pojazdu. Dobra, zróbmy ich, no nie wiem, na długość może z dziesięć? Wydaje mi się, że to będzie całkiem optymalne. I teraz musimy przyłączyć to... O właśnie, no musimy to przyłączyć, więc musimy zrobić też dokładnie taki sam schemat na drugim wózku. I tutaj o, umieśćmy to tak samo. Czekajcie, czy ja tutaj to na środku umieściłem? Tak mi się wydaje, że tak, że to będzie na środku. I teraz jakby zrobimy sobie to na długość takie, możemy wziąć sobie nasz welding tool i naszym welding toolem przypiąć to tutaj. Proszę Państwa, myślę, że mamy przygotowany nasz pierwszy wagon. Jeszcze ciężko powiedzieć, jak to będzie jeździło. Znaczy, jeździć będzie raczej, nie? I nie wiem, czemu miałoby nie jeździć. No i w tym celu w sumie sprawdźmy, jak to jeździ, bo możemy od razu się tutaj posadzić, tak o, testowo. Dodać gazu, <laughs> tylko silnik trzeba byłoby jeszcze tutaj dostawić. I zobaczymy, czy udało się zrobić jakby pierwszy zarys pociągu. Jeśli tak, to w następnej kolejności zajmiemy się robieniem zakrętów na torach. Dobra, ustawiamy moc, myślę, że taka będzie wystarczająca na ten moment. To jest bardzo ciężki pojazd, trzeba o tym pamiętać. I gazu, dobra, wygląda na to, że jedziemy. Tylko no właśnie tak, hamowanie, uuu, hamowanie będzie ciężkie i to jest to, co chcę uzyskać, słuchajcie. To ma być pociąg. Pociąg nie zatrzymuje się w miejscu, pociąg nie przyspiesza od razu, pociąg wymaga troszkę czasu, żeby to y, mogło jakby zadziałać. No i teraz bardzo mnie ciekawi, jak będzie ze skręcaniem y, ogólnie tych osi, które zrobiłem. Zobaczcie, że mamy te dwa wózki i o proszę, właśnie to chciałem zobaczyć. Chciałem zobaczyć, czy to będzie sobie tutaj skręcało spokojnie. I jeśli to będzie tak skręcało, to znaczy, że zrobiliśmy wszystko tak, jak należy i powinno to już zadziałać. Kurczę, zaczynam się już naprawdę cieszyć, to zaczynam mieć jakikolwiek pierwszy wygląd. I wiecie co? Nie wiem, czy to nie będzie w ogóle projekt na więcej niż jeden odcinek, więc niewykluczone, że w następnym odcinku też będziemy to robić. I teraz tory. Nasz krótki segment torów, który mamy, wykorzystamy do tego, wiecie co, ja go sobie obrócę może, żeby zrobić nasz pierwszy zakręt. I teraz yy, też ważną rzeczą jest to, jak zrobić taki zakręt. Mam pomysł na niego. Yy, Wiem, że on będzie dość obciążający dla jakby świata, na którym się znajdujemy, więc muszę to zrobić bardzo mądrze i w jak najmniejszej ilości segmentów, które będą yy, powykręcane. Zrobimy to oczywiście za pomocą kontrolera, czyli wykorzystamy sobie, czy ja mam gdzieś tutaj przygotowany, mam kontroler przygotowany. Nasz kontroler będzie znajdował się może o tutaj, to jest mało inwazyjne miejsce i łożyska, które będziemy dostawiać w kolejnej kolejności, kolejna kolejność, dokładnie tak, będą się znajdowały na środku, myślę, że w tym miejscu i do nich będą przyczepione jakby kolejne segmenty torów. I właśnie tutaj zaczyna się robić dość nieciekawy problem, jak to wszystko po- połączyć ze sobą, żeby to wszystko zaczęło działać tak, jak powinno.
Ym, myślę, że trzeba chwilę nad tym przysiąść i pomyśleć. Myślę, że jak dodamy tutaj o na przykład taką rurkę, to drugi segment będę mógł przyczepić od spodu, tylko wtedy pojawi mi się drobny problem z tymi ściankami. Wiecie co? Pokażę wam to na przykładzie tego, że po prostu przywołajmy drugie tory. Drugi krótki segment torów. E, tylko czekajcie, jeszcze go sobie obrócę. I zobaczcie, że jeśli będziemy go chcieli przyczepić welding toolem, to będzie widać, że on jakby się scala ze sobą tymi elementami metalowymi, które się znajdują tutaj. Trzeba będzie w takim razie to zrobić w jakiś dość mądry sposób. Myślę, że tak, to usuniemy i to usuniemy. I teraz, jakbyśmy to chcieli przyczepić, tylko no właśnie to źle próbuję zrobić. <laughs> Potrzebuję to zrobić inaczej. Musimy to zrobić tak, że tutaj o będzie znajdowała się ta rurka na środku i tą rurkę będziemy próbowali przytwierdzić dopiero do tego segmentu. Ok. I wydaje mi się, że to jest, to, to ma całkiem dobry potencjał, żeby być całkiem sprawne. Tylko zaczyna się teraz robić kolejne pytanie, czy łożysko powinno znajdować się tylko z jednej, czy z dwóch stron? I do tego sprawdźmy sobie to od razu, podłączmy sobie łożysko i ustalmy jakąś tutaj rotację. I teraz dziękuję wam bardzo, bo bez was bym chyba nigdy tego nie odkrył. Z shiftem możemy małe stopnie ustawiać i te małe stopnie będą nas tutaj ratowały, bo my potrzebujemy po prostu rotację rzędu tam, nie wiem, trzech, może pięciu stopni maksymalnie, na pewno nie więcej. Jeśli sobie zrobimy taką rotację, to jeszcze nasz pociąg będzie w stanie przejechać po takim zakręcie. Wyobraźcie sobie, że każdy kolejny segment będzie o pięć stopni tutaj obrócony. No i to będzie w miarę bezpieczne. Jakbyśmy zrobili sobie więcej, no to wtedy jest szansa na to, że nam po prostu wypadnie taki jeden wózek na zakręcie też przez te przerwy, które się tutaj znajdują. No i a propos tych przerw, myślę, że trzeba będzie tutaj pomyśleć, jak to zrobić, żeby je połączyć. I też właśnie, a propos tego, że tutaj nie ma tego łożyska, spójrzcie, co się zaczyna dziać. Mamy tutaj takie drobne przesunięcie, które jest bardzo nie na rękę, to znaczy, że będą schodki. Z tej strony, jak jedziemy w tą stronę, nie ma schodka, a w tą stronę, jak będziemy jechać, będzie schodek. Jeśli zrobimy taką samą rotację tutaj, na drugim łożysku, to wtedy powinno to się zniwelować. <laughs> Przynajmniej według teorii, a jak będzie w rzeczywistości, to zaraz się dowiemy. Ok, jest w tym momencie przygotowane do przypięcia. Cyk. Ok, jest scalone, tylko jeszcze nie ma tutaj obrotu na tym łożysku. I teraz tak, żeby zrobić tutaj taki sam obrót, musimy widzieć, tak, to jest w tą samą stronę skierowane, więc będzie spoko. I zróbmy sobie nie pięć na jednym, ale po trzy na dwóch. I dzięki temu, no właśnie, tutaj o, mamy już pierwszy wgląd w to, że to był, była zła rotacja. Dzięki temu powinny nam się w miarę zrównać te krawędzie i zobaczcie, że teraz jest zdecydowanie równiej niż było przed chwilą. No i z racji tego, że to jest zewnętrzna część naszego zakrętu, tutaj myślę, że możemy sobie dodać kolejny klocek tego metalu, który używamy po prostu do torów.
O, i to powinno nam troszkę zacieśnić jakby tutaj szansę tego, że wypadnie nam pojazd po prostu z drogi, nie? <laughs> Taka jest przynajmniej, no nie wiem, koncepcja. Zobaczymy, jak to działa. Ciekawe mnie, czy da się coś z tym zrobić, żeby tutaj o na przykład dodać jakoś dwa klocki. Czy są jakieś półklocki albo coś w tym stylu, coś co pozwoliłoby mi się ustawić naprzeciwko siebie. Hmm. Muszę poszukać koniecznie tutaj takich rzeczy, bo jeśli są, to jest szansa, że w ogóle zniwelujemy te przerwy. Udało mi się znaleźć coś, co ma pół bloku szerokości. Są to znaki, ale one są ogólnie za duże odrobinę. Gdyby były jakieś mniejsze. Zastanawia, czy... No patrzcie, ten w ogóle jest gigantyczny. To wtedy moglibyśmy je spokojnie ustawić sobie tak. O, w tą stronę jeden i w tą samą stronę drugi. To wtedy byście mogli zobaczyć, że one po prostu będą wypełniały nam tą przestrzeń prawie maksymalnie. No i dzięki temu nie będzie przerwy, żeby tutaj było coś do podbicia. Tylko no nie chcę mieć <laughs> wystających takich znaków w tym miejscu. No kurde, może jest jakiś mniejszy jeden, muszę ich koniecznie poszukać, czy coś takiego się znajduje. Najlepszy byłby taki o wielkości dwa na jeden. No jeśli nie będzie, no to trudno, też nie ma co się, nie ma co się tutaj martwić. Myślę, że po prostu zostawimy taki jeden klocek, który będzie tylko z jednej strony przypięty i on będzie nam robił tutaj jakby taki delikatny schodek, ale myślę, że on nie będzie bardzo odczuwalny też, jeśli będziemy jechać takim pojazdem, który będzie ciężki i wielki. Dobra, żeby zrobić teraz więcej segmentów, musimy jakby po prostu przekopiować ten sam schemat, tylko więcej razy i po prostu podłączyć wszystkie łożyska ze sobą. No i zastanawiam się jeszcze, jak będzie a propos tego kąta. Słuchajcie, jeśli chcemy zrobić teraz zakręt, chcemy zrobić zakręt o jaki kąt, to jest bardzo ważne, bo jeśli zrobimy sobie zakręt ym, o jakiś niestandardowy kąt, to później będzie mi na przykład ciężko zrobić zakręt, który będzie miał dziewięćdziesiąt stopni. A chciałbym zrobić tak, żebyśmy mogli yy, później odłączyć się jako osobny obiekt. Jakby to wytłumaczyć wam? Kurczę, próbuję teraz to wykminić. W sensie, jeśli będziemy robić jeden obiekt, który będzie miał za dużo łożysk i za dużo połączeń, to on, ten obiekt będzie bardzo, bardzo lagować. Będziemy mieli bardzo duże spadki w klatkach na sekundę i chciałbym to zrobić, żeby było jak najmniej. Myślę, że po pięć sześć połączeń na taki jeden obiekt i może po cztery kontrolery maksymalnie, czyli dwadzieścia cztery łożyska? Ech, nie wiem. <laughs> Spróbuję to zrobić. Nie wiem, czy się uda, mam nadzieję, że tak. I spróbuję ustalić zaraz jakiś kąt, który będzie w miarę racjonalny, tak żebyśmy mogli zrobić na przykład w czterech segmentach czterdzieści pięć stopni albo dziewięćdziesiąt stopni, albo coś tam, nie wiem, zaraz, dobra, nie będę tego liczyć teraz na bieżąco, spróbuję to zrobić w głowie i zaraz wam wszystko opowiem. Ok, zrobiłem kolejny element, znaczy kolejny jakby segment tego samego zakrętu i będziemy musieli podpinać wszystkie łożyska. I zastanawiam się, ile takich możemy zrobić w pojedynczym segmencie. Jeśli chcemy na przykład uzyskać, hmm, jeśli chcemy uzyskać na przykład kąt piętnaście stopni, piętnaście stopni będzie spoko, czy nie? piętnaście stopni będzie spoko. Dlaczego? Bo trzy razy piętnaście to jest czterdzieści pięć stopni, cztery razy piętnaście to jest sześćdziesiąt stopni. Ok, czyli to będą fajne, równe stopnie. I dziewięćdziesiąt stopni będziemy mieli w sześciu segmentach takich. Spoko. Tylko potrzebujemy jeszcze jeden dodatkowy element tutaj dorobić, czyli taki sam jeden yy, taki sam jeden fragment torów trzeba będzie tutaj dokleić. Nawet dobrze się składa, bo mam go gdzieś tutaj jako pojedynczy segment. Możemy go sobie zbudować. I w tym momencie tylko trzeba do niego dobudować jedno łożysko. Proszę bardzo. Robimy z niego cyk i cyk. I możemy to przypiąć sobie za pomocą naszego wspaniałego, naszego wspaniałego, no właśnie chyba nie możemy. Nie możemy tego przypiąć, bo tutaj o jest za dużo o jeden fragment chyba, czekajcie, zaraz do tego dotrę. Okej. Nie mogę tego przypiąć, bo to jest przekręcone. Jak mam to przypiąć, jak to będzie przykręcone? Muszę to chyba wystrzelić sobie, okej. Niech to się zacznie kręcić, a ja spróbuję szybko wcelować w dobrym momencie. Okej, uwaga. Cyk! Okej, udało się. <laughs> Nie ma to jak takie robienie tego na YOLO. No dobra, mamy w takim razie... Mamy w takim razie chyba dobrze przystosowane do tego, żeby z tego zrobić zakręt. I teraz tylko poustawiać odpowiednio łożyska. Ok, wszystko jest popodpinane i teraz jedyne, co musimy zrobić, to obrać jakby odpowiedni kąt. I teraz mnie zastanawia, kurczę, jakby to zrobić, żeby to było najoptymalniej. Myślę, że możemy zniwelować ogólnie ten schodek. Jeśli tutaj damy mniejszy kąt, na przykład dwa stopnie, a tutaj trzy stopnie, to to powinno nam się w miarę wyrównać. Także sprawdźmy tak, na pierwszym niech będzie dwa stopnie, na drugim będzie trzy stopnie. I teraz dokładnie, zobaczcie, że to jest dużo, dużo równiejsze. Czyli musimy robić tak, dwa, trzy, dwa, trzy, dwa, trzy, dwa, trzy. Mamy osiem łożysk podpiętych, czyli po kolei robimy po prostu tylko e, dwa. Poczekajcie, muszę zrobić to tak, dwa. O nie, zrobiłem <laughs> za dużo, co się dzieje? Mamy dwa i mamy trzy, ok, i wszystko się powinno zgadzać. Tylko teraz oczywiście jeszcze rotacje są w złą stronę poustawione, więc trzeba będzie poobracać, poobracać które? Poobracamy parzyste, czyli cztery, sześć i osiem. I to powinno nam zrobić w tym momencie dobry zakręt. Spójrzcie na to. Po prostu na to spójrzcie. Mamy zakręt, który wygląda nawet całkiem spoko. I teraz sumarycznie jakbyśmy na to spojrzeli, to będzie tak. pięć, dziesięć, piętnaście i dwadzieścia. Uuu. Czy mamy za dużo, mm, za duży kąt jakby tutaj zrobiony w tym momencie? Czy mi się wydaje? Hmm. pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia. To w takim razie wywalmy ostatni segment i myślę, że zrobimy go tylko dotąd o. I w tym miejscu będziemy mieli chyba piętnaście stopni, tak mi się wydaje. Czyli powinno być całkiem, całkiem spoko. I teraz jaki jest plan łączenia tego dalej, muszę wam oczywiście powiedzieć. To będzie również wyglądało w dość ciekawy sposób, ponieważ będziemy po prostu przyczepiać do tego miejsca to miejsce. I to wszystko trzeba będzie przyczepić jeszcze oczywiście do pojedynczego jakby takiego elementu, takiego schodka, na którym to będzie się trzymało. Czyli musimy wziąć sobie oczywiście tutaj deskę, która będzie naszym takim elementem trzymającym to na podłodze. I teraz kurde, ja się tak zastanawiam, jak to ze sobą popodłączać wszystko, żeby to było w miarę sprawnie, w miarę działające. Ok, nie zrobimy tego tu, zrobimy to tutaj, o. I teraz, jak to podepnę, to powinno wszystko zacząć działać. Tylko jeszcze zanim to podepnę, chcę zrobić sobie tak, że zapiszę sobie ten zakręt i wydaje mi się, że jeśli dobrze to wszystko ogarnąłem, to ten zakręt powinien mieć właśnie te piętnaście stopni, więc nazwiemy go sobie tak, że to będzie track segment piętnaście. I mam nadzieję, że będę pamiętał później, że to tak nazwałem i że to o to chodzi. No dobra, zniszczmy sobie podnośnik, spróbujmy to podpiąć i teraz słuchajcie, uwaga, będziemy robić największy test, jaki możemy tylko robić. Będziemy sprawdzać, jak to będzie się zachowywało, bo ja ogólnie mam stracha pewnego. Z racji tego, że wiem, że łożyska ogólnie nie mają nieskończonej siły, to będzie nam ta trasa opadała w dół powoli. Musimy to zrobić tak, żeby tutaj była podpórka pod każdym tym ostatnim segmentem. Więc jeszcze zanim to tutaj podepnę permanentnie, czekajcie, zróbmy to tak, że tutaj będzie jeszcze raz ten klocek, to musimy zrobić po prostu pod tymi kolejnymi, em, pod kolejnymi drewienkami, a raczej pod ostatnimi drewienkami po prostu podpórkę na jeden y, klocek i to powinno wystarczyć. Tak mi się wydaje. Dobra, sprawdźmy to. Weźmy sobie jeszcze raz nasz wspaniały welding tool, przypnijmy to do tego i powinno się wszystko zgadzać. I teraz jeśli weźmiemy sobie kolejny nasz wspaniały segment naszego zakręcającego toru i podepniemy go dalej, to on powinien nam normalnie tutaj stać i normalnie funkcjonować i wszystko powinno być dobrze skręcone. I teraz moglibyśmy teoretycznie wytestować, czy nasz pociąg będzie w stanie pojechać po zakręcie. Także uwaga, uwaga! Wielkopomna chwila. Zakręt jest to prawda bardzo krótki i niewielki, ale możemy sprawdzić, czy się zatniemy tutaj. Okej, słuchajcie, to działa, o kurde! Aż nie wierzę w to, naprawdę. Bałem się, że będzie ciężko z działaniem tego. Okej, do tyłu jedziemy trochę wolniej, ale to chyba jest problem tego, że rozpędzanie na zakręcie nie należy do najprostszych rzeczy. No dobra, udało się to zrobić. Słuchajcie, mamy w takim razie naszą podstawę e, lokomotywy. Tę lokomotywę trzeba będzie oczywiście udoskonalić jeszcze, bo ona jest ledwie działająca. Mamy podstawę torów i teraz, no kolejna rzecz to tak naprawdę przeprowadzić trasę przez nasz wspaniały świat. Póki co poprowadziłem bardzo długi, prosty segment, bo mam ogólnie w planie pojechać po jak najbardziej prostym terenie, czyli zrobimy tutaj tak i dookoła tego drzewa będzie tutaj szedł nasz pierwszy zakręt. Tutaj oto sobie wyprowadzimy i w tamtą stronę gdzieś będzie przejazd. Pewnie mi napiszecie, zio, a co ze zwrotnicami albo jakimiś innymi fajnymi gadżetami, które można dodać do pociągów, jakieś semafory i tak dalej. Myślę, że na pewno wszystko w swoim czasie zrobimy, tylko póki co, słuchajcie, ja muszę poogarniać jeszcze to. Nie budowałem tak naprawdę na tak wielką skalę, <gasps> ale tutaj dałem ciała, zobaczcie. Trzeba to szybko rozebrać i poprawić. To musi być zrobione lepiej. To jest zrobione źle. <laughs> To jest bardzo źle zrobione. Tutaj o, nie powinno tak to wyglądać. To powinien być jeden klocek dalej. Czyli mamy to przypięte do podłogi. Mamy to do podłogi przypięte. I trzeba, słuchajcie, zrobić po prostu tutaj o...
odsunięcie. Myślę, że zrobimy tu i tu. I teraz będę mógł to chyba sobie w miarę odsunąć. Czekajcie, odsuńmy to sobie za, za pomocą młotka. Dobra, wygląda na to, że to się uda. <laughs> I teraz tak, cyk i cyk. No, a kolejne segmenty zakrętów... Nie no, znowu źle zrobiłem. Co ja tutaj odwalam jakąś dziwną rzecz? Czekajcie, to musimy odsunąć. Hmm. Jak ja to robię tutaj źle tak dziwnie? O co tutaj chodzi w tym? Tutaj o musi być jeden klocek i tutaj o musi być drugi klocek. I teraz, jak to odsunę, powinno się udać, przynajmniej na kawałek. <laughs> Będę w stanie to chyba podłączyć już dobrze. Czyli tu i tutaj, o, okej, mamy to zrobione dobrze. Teraz tylko podłączmy sobie jeszcze te tory ze sobą. Tutaj, o, cyk. No i jest działające. Zakręty podłączam sobie tutaj. Myślę, że zrobię to już poza nagraniem. I wiecie co, tak jak mówiłem, najprawdopodobniej zrobimy z tego też drugi odcinek. I może jeszcze więcej odcinków. Jak macie jakieś pomysły, jakie można dodać do kolejki, co można ciekawego dodać do kolejki, jakie zrobimy wagony, jakie zrobimy zasilanie, jaki będzie silnik i w ogóle jak to będzie wszystko jeździło. Piszcie mi takie pomysły oczywiście w komentarzach. Dziękuję wam bardzo za oglądanie dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeśli wam się podobał, to obowiązkowo zostawcie łapkę w górę. Ja ogólnie ze swoim pociągiem sprawdzę, jak się nim jedzie po linii prostej, bo tyle mogę zrobić teraz. Żegnam was bardzo serdecznie. No i do zobaczenia w następnym odcinku. O nie, zobaczcie, coś tu podskakuje. O kurde, myślę, że trzeba będzie sporo rzeczy tutaj poprzemyśleć jeszcze. Bo jak sami widzicie, o nie, zawiesiłem się. Kurde, coś jest nie tak. <laughs> To będzie do naprawy na pewno.